Wyobraź sobie, że odkrywasz, iż jeden z najbardziej szanowanych fizyków na świecie, laureat Nagrody Nobla, uważa całą mechanikę kwantową za gigantyczny błąd. Nie mówimy o byle kim, ale o Gerardzie 't Hoofcie, tym samym naukowcu, który pomógł zbudować podstawy nowoczesnej fizyki. Podczas gdy większość fizyków akceptuje, że cząstki mogą znajdować się w dwóch miejscach jednocześnie i że rzeczywistość jest fundamentalnie probabilistyczna, 't Hooft mówi coś zupełnie innego. Twierdzi on, że wszystko we wszechświecie, włączając każdą myśl, którą będziesz miał dzisiaj, było już zdeterminowane od wielkiego wybuchu, że wolna wola to kompletna iluzja i że słynna interpretacja mechaniki kwantowej, której uczymy się w szkole, jest całkowicie błędna. To nie są pomysły marginalnego fizyka czy teoretyka spiskowego. To propozycje kogoś, kto dosłownie napisał książki, które studiują inni laureaci Nobla. Teoria 't Hoofta jest tak radykalna, że proponuje zastąpić całą mechanikę kwantową czymś zwanym interpretacją automatu komórkowego. Pomysł, w którym rzeczywistość funkcjonuje jak gigantyczny komputer operujący w skali Plancka, gdzie nie istnieje niepewność, tylko doskonała informacja, do której jeszcze nie odkryliśmy, jak uzyskać dostęp. Jeśli ma rację, nasze fundamentalne rozumienie natury rzeczywistości musi zostać całkowicie przepisane. Gerard 't Hooft to nie ten typ fizyka, który wygłasza kontrowersyjne oświadczenia bez podstaw. Laureat Nagrody Nobla w dziedzinie fizyki z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku za swoje wkłady w teorię elektrosłabą spędził dziesięciolecia, budując matematyczne podstawy, które podtrzymują model standardowy fizyki cząstek. Ale ostatnio, szczególnie po otrzymaniu prestiżowej Breakthrough Prize in Fundamental Physics z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, nagrody o wartości trzech milionów dolarów znanej jako Oscar Nauki, ten gigant nauki wygłasza twierdzenia, które wprawiają jego kolegów w zakłopotanie. W wywiadzie z czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku powiedział, że tradycyjna mechanika kwantowa nie ma sensu. Dla 't Hoofta akceptowanie, że rzeczywistość jest fundamentalnie probabilistyczna, to jak akceptowanie, że natura cały czas gra w kości. Jego alternatywna propozycja oparta jest na absolutnym determinizmie, gdzie każde zdarzenie we wszechświecie podąża za precyzyjnymi i przewidywalnymi regułami. W tym świecie słynny kolaps funkcji falowej po prostu nie istnieje. Nie ma magicznego momentu, gdzie możliwości przekształcają się w rzeczywistość poprzez obserwację. Zamiast tego istnieje tylko jedna konkretna rzeczywistość, która ewoluuje deterministycznie. 't Hooft rozwinął tę ideę w swojej książce Interpretacja automatu komórkowego mechaniki kwantowej, gdzie przedstawia złożony matematyczny framework, który próbuje wyjaśnić wszystkie zjawiska kwantowe bez uciekania się do prawdopodobieństwa. Interesujące jest to, że 't Hooft nie tylko filozofuje o naturze rzeczywistości. Opracował on konkretne narzędzia matematyczne i modele obliczeniowe, aby wspierać swoje idee.
Jego podejście próbuje zachować wszystkie wyniki eksperymentalne, które sprawiły, że mechanika kwantowa stała się tak udana, ale oferuje zupełnie inną interpretację tego, co dzieje się za kulisami. Dla niego mechanika kwantowa działa w praktyce, ale nasze teoretyczne rozumienie, dlaczego ona działa, jest fundamentalnie błędne. Krytyka 't Hoofta tradycyjnej mechaniki kwantowej uderza prosto w serce tego, co najbardziej niepokoiło fizyków przez prawie całe stulecie. W standardowej interpretacji funkcja falowa nie opisuje rzeczywistości bezpośrednio, ale jedynie przypisuje prawdopodobieństwa możliwym stanom, jakie może mieć cząstka. To tak jakby natura prowadziła rejestr zakładów o tym, gdzie znajduje się cząstka, zamiast po prostu znać jej dokładną lokalizację. Kiedy dokonujemy pomiaru, coś niezwykłego rzekomo się dzieje. Wszystkie te prawdopodobieństwa zapadają się natychmiast do jednego wyniku. Wyobraź sobie wszystkie możliwości znikające w mgnieniu oka, zostawiając tylko jedną konkretną rzeczywistość. Problem, który 't Hooft identyfikuje w tym kolapsie, jest głęboki i niepokojący. Jeśli funkcja falowa zapada się natychmiast w całym wszechświecie w momencie pomiaru, oznacza to, że informacja podróżuje szybciej niż światło. Mówimy o zjawisku, które narusza podstawowe zasady teorii względności Einsteina. Dla 't Hoofta akceptowanie, że coś może być natychmiastowe i nielokalne, to akceptowanie, że nowoczesna fizyka ma fundamentalną wadę. Argumentuje on, że nie możemy po prostu ignorować tej niespójności, ponieważ eksperymenty działają. Alternatywa, którą proponuje, jest radykalna. A co jeśli rzeczywistość zawsze była deterministyczna i lokalna, ale po prostu nie mieliśmy konceptualnych narzędzi, aby ją poprawnie zrozumieć? W jego wizji nie istnieje kolaps, ponieważ nie istnieje prawdziwa superpozycja stanów. Istnieje tylko nasza ignorancja co do rzeczywistego stanu rzeczy. To jak różnica między niewiedzą, czy moneta wypadła orłem czy reszką, ponieważ wciąż się obraca w powietrzu, a wierzeniem, że moneta jest dosłownie orłem i reszką jednocześnie. Dla 't Hoofta pierwsza sytuacja to rzeczywistość, a druga to matematyczna interpretacja, którą pomyliliśmy z rzeczywistą fizyką. Tutaj dochodzimy do najbardziej niepokojącej części teorii 't Hoofta, tej, która sprawia, że nawet najodważniejsi fizycy wahają się. Proponuje on całkowicie deterministyczną fizykę, gdzie wszystko, absolutnie wszystko, było już z góry zdeterminowane od pierwszej chwili Wielkiego Wybuchu. Obejmuje to nie tylko ruch planet i zachowanie cząstek, ale także każdą decyzję, którą podejmiesz w swoim życiu. Wybór, jaki poczyniłeś, żeby obejrzeć to wideo. Słowa, które pomyślisz w następnych minutach. Nawet twoją reakcję na tę konkretną ideę. Wszystko to było już zapisane w początkowych warunkach wszechświata około czternastu miliardów lat temu. Dla większości ludzi ta idea jest filozoficznie nie do przyjęcia, ponieważ wydaje się całkowicie eliminować wolną wolę. Ale 't Hooft ma pragmatyczną perspektywę na to, która może cię zaskoczyć. Argumentuje on, że wolna wola nie musi istnieć, aby nasze ludzkie doświadczenie nadal było ważne i znaczące.
Tak samo jak nie musimy rozumieć mechaniki kwantowej, żeby używać smartfona. Nie musimy mieć prawdziwej wolnej woli, żeby podejmować świadome decyzje i żyć pełnym życiem. Determinizm nie czyni naszych wyborów mniej ważnymi dla nas samych. Kluczowy punkt krytyki 't Hoofta polega na tym, że nasze uzależnienie od koncepcji wolnej woli skażą nasze eksperymenty naukowe. Kiedy interpretujemy słynne twierdzenie Bella, zakładamy, że eksperymentatorzy mogą swobodnie wybierać, jakie pomiary przeprowadzić. Ale co jeśli to założenie jest błędne? Co jeśli wybory naukowców również były z góry zdeterminowane od początku? W takim przypadku cała interpretacja eksperymentów, które dowodzą nielokalnej natury mechaniki kwantowej, musi zostać poddana rewizji. 'T Hooft sugeruje, że nasza wiara w wolną wolę może nas powstrzymywać od dostrzeżenia jeszcze głębszej prawdy o naturze rzeczywistości. Twierdzenie Bella jest uważane za jeden z najważniejszych rezultatów fizyki dwudziestego wieku, a zrozumienie, dlaczego 't Hooft je kwestionuje, prowadzi nas do sedna jego rewolucyjnej teorii. John Bell udowodnił matematycznie, że teorie lokalne i deterministyczne nie potrafią odtworzyć wyników eksperymentalnych mechaniki kwantowej. To tak, jakby Bell zademonstrował fundamentalną niemożliwość. Nie możesz wyjaśnić zjawisk kwantowych, jeśli będziesz upierał się, że informacja nigdy nie podróżuje szybciej niż światło i że zawsze istnieją precyzyjne przyczyny i skutki. Społeczność naukowa zinterpretowała to jako definitywny dowód, że rzeczywistość musi zrezygnować z jednej z tych dwóch idei. Albo informacja może podróżować natychmiast, albo wszechświat nie jest całkowicie deterministyczny. Ale 't Hooft znalazł elegancką lukę w tym twierdzeniu, którą większość fizyków woli ignorować. Superdeterminizm. Ta idea proponuje, że wszystko we wszechświecie jest skorelowane od wielkiego wybuchu w sposób tak głęboki, że pomiary, które wybieramy robić, i wyniki, które otrzymujemy, były już połączone od początku czasów. Wyobraź sobie, że kiedy decydujesz się zmierzyć spin cząstki w konkretnym kierunku, ten wybór był już skorelowany ze stanem cząstki miliardy lat temu. To nie telepatia ani upiorna akcja na odległość. To po prostu wszystko zawsze było połączone w sposób deterministyczny. Dla 't Hoofta ta uniwersalna korelacja nie jest tajemnicza ani nadprzyrodzona, tylko filozoficznie trudna do zaakceptowania, ponieważ podważa naszą intuicję o przyczynowości i wyborze. To jak odkrycie, że powieść, którą myślałeś, że jest o niewiarygodnych zbiegach okoliczności, w rzeczywistości została starannie zaplanowana przez autora od pierwszej strony. Superdeterminizm zachowuje zarówno lokalność, jak i determinizm, ale za cenę zaakceptowania, że nasze poczucie dokonywania wolnych wyborów może być iluzją znacznie głębszą niż sobie wyobrażaliśmy.
Tutaj wchodzimy w jedno z najbardziej wyrafinowanych i ważnych rozróżnień teorii 't Hoofta, które całkowicie oddziela jego podejście od tradycyjnej mechaniki kwantowej. Czyni on kluczowe rozróżnienie między dwoma typami funkcji falowej. Standardową funkcją falową, której uczymy się z książek, którą uważa za jedynie przydatne, ale nierealne narzędzie matematyczne, oraz czymś, co nazywa ontologiczną funkcją falową, która reprezentuje rzeczywisty i konkretny stan systemu. Słowo ontologiczny pochodzi z filozofii i odnosi się do tego, co rzeczywiście istnieje, nie do tego, co myślimy lub mierzymy. To różnica między rzeczywistością samą w sobie, a naszym opisem rzeczywistości. W wizji 't Hoofta ontologiczna funkcja falowa zawsze daje prawdopodobieństwo stu procent dla konkretnego wyniku, ponieważ to jest wynik, który rzeczywiście się wydarzy. Nie istnieje rzeczywista superpozycja stanów, tylko nasza ignorancja co do tego, jaki stan ontologiczny system rzeczywiście posiada. Pomyśl o słynnym kocie Schrödingera. W tradycyjnej interpretacji kot byłby dosłownie martwy i żywy jednocześnie, dopóki nie obserwujemy. Dla 't Hoofta to jest absurdalne. Kot jest zdecydowanie martwy albo zdecydowanie żywy. My po prostu nie wiemy, który, dopóki nie otworzymy pudła. Standardowa funkcja falowa opisuje naszą ignorancję, ontologiczna opisuje rzeczywistość. To rozróżnienie rozwiązuje wiele konceptualnych paradoksów mechaniki, ale stwarza gigantyczny praktyczny problem. Jeśli istnieją rzeczywiste stany ontologiczne, jak możemy je zidentyfikować? Jak rozróżnić między naszą funkcją falową ignorancji a prawdziwą funkcją falową natury? 't Hooft przyznaje, że wciąż nie mamy praktycznych metod dokonania tego rozróżnienia, co stawia jego teorię w ciekawej pozycji. Filozoficznie satysfakcjonującej, ale eksperymentalnie niedostępnej. Najbardziej śmiała propozycja 't Hoofta to może jego sugestia, że cała rzeczywistość składa się z mikroskopijnych automatów komórkowych operujących w skali Plancka. Pomyśl o automatach komórkowych jak o małych robotach, które podążają za prostymi regułami i wchodzą w interakcję tylko ze swoimi bezpośrednimi sąsiadami. Przykład, który wszyscy znamy, to piksele na ekranie cyfrowym. Każdy piksel wie tylko, jaki kolor powinien mieć na podstawie tego, co robią piksele wokół, ale razem tworzą złożone obrazy. 't Hooft proponuje, że wszechświat funkcjonuje podobnie, ale w skali biliony razy mniejszej niż atom. Czas i przestrzeń nie byłyby ciągłe jak gładka rampa, ale zrobione ze stopni mikroskopijnych jak mikroskopijne schody. W tym modelu każdy automat komórkowy byłby jak pojedyncza komórka w gigantycznym kosmicznym organizmie, przetwarzając informacje i wchodząc w interakcję ze swoimi sąsiadami zgodnie z absolutnie deterministycznymi prawami.
Kiedy cząstki wydają się być w kwantowej superpozycji, w rzeczywistości byłaby to tylko nasza niezdolność do śledzenia wszystkich pojedynczych stanów bilionów automatów, które składają się na te cząstki. Mechanika kwantowa wyłoniłaby się naturalnie jako przybliżenie statystyczne, tak samo jak prawa termodynamiki wyłaniają się z zbiorowego zachowania pojedynczych cząsteczek. Nie byłoby rzeczywistej nielokalności, tylko rozproszone przetwarzanie w deterministycznej sieci. Interesujące w tym podejściu jest to, że całkowicie unika konceptualnych problemów tradycyjnej mechaniki kwantowej, podczas gdy potencjalnie wyjaśnia, dlaczego komputery kwantowe mają ograniczenia. Jeśli istnieje tylko skończona liczba rzeczywistych stanów ontologicznych w skali Plancka, to istniałoby mniej genuinnie użytecznych stanów kwantowych niż przewiduje teoria standardowa. To postawiłoby naturalne granice mocy przetwarzania kwantowego, coś co niektóre ostatnie eksperymenty wydają się sugerować. Ale ta dyskretna struktura czasoprzestrzeni stworzyłaby inne fundamentalne wyzwania, które 't Hooft wciąż próbuje rozwiązać. Chociaż idee 't Hoofta są fascynujące i pochodzą od błyskotliwego umysłu, istnieją poważne problemy, których nie można ignorować. Koncepcja stanów ontologicznych jest intelektualnie atrakcyjna, ponieważ rozwiązuje paradoks kota Schrödingera, ale 't Hooft wciąż nie zdołał pokazać, jak identyfikować te stany w praktyce lub jak ich używać do tworzenia przewidywań różnych od tradycyjnej mechaniki kwantowej. To jak posiadanie mapy skarbów, która wskazuje dokładne miejsce, ale bez żadnych narzędzi do kopania, kiedy tam dotrzemy. Teoria pozostaje filozoficznie satysfakcjonująca, ale naukowo niestosowalna. Jeszcze bardziej fundamentalnym problemem jest to, że automaty komórkowe naruszają symetrię teorii Einsteina. Teoria względności uczy nas, że prawa fizyki muszą być takie same niezależnie od tego, jak poruszamy się przez czasoprzestrzeń. Ale dyskretna struktura jak automaty komórkowe tworzy preferowane kierunki we wszechświecie. To jak próba wyjaśnienia, dlaczego kula jest doskonale okrągła, używając tylko małych kwadratów. W końcu kwadratowe brzegi się pojawią i złamią doskonałą symetrię. Stephen Wolfram, inny teoretyk, który pracuje z podobnymi ideami o dyskretnej naturze rzeczywistości, używa hipergrafów, które są bardziej kompatybilne z teorią względności. Być może największą przeszkodą jest to, że społeczność naukowa pozostaje sceptyczna wobec podejścia 't Hoofta. To nie tylko kwestia oporu wobec zmiany. Naukowcy uwielbiają przewracać paradygmaty, gdy jest wystarczająco dużo dowodów. Problem polega na tym, że jego teoria, choć interesująca konceptualnie, nie oferuje testowalnych przewidywań, które odróżniałyby ją od standardowej mechaniki kwantowej. Bez decydujących eksperymentów nawet najbłyskotliwsze idee pozostają tylko spekulacjami. Jednak byłoby błędem całkowicie odrzucać pracę 't Hoofta jako bezowocną spekulację. Historia nauki jest pełna idei, które wydawały się niemożliwe lub niepraktyczne, dopóki ktoś nie odkrył, jak je testować lub stosować.
Sama mechanika kwantowa była uważana za absurdalną przez wielu renomowanych fizyków, włączając Einsteina, który słynnie powiedział, że Bóg nie gra w kości ze wszechświatem. Być może 't Hooft ma rację, sugerując, że Bóg rzeczywiście nie gra w kości, ale z powodów zupełnie różnych od tych, które Einstein sobie wyobrażał. Prawdziwa wartość prowokacyjnych idei 't Hoofta może nie leżeć w całkowitym zastąpieniu mechaniki kwantowej, ale w zmuszeniu społeczności naukowej do kwestionowania fundamentalnych założeń, które przyjmujemy za pewne. Czasami najważniejszymi pytaniami, jakie naukowiec może zadać, są te, które podważają ustalony konsensus. Nawet jeśli jego interpretacja automatu komórkowego nigdy nie zostanie uznana, zmusza nas do głębszego myślenia o tym, co rzeczywiście wiemy o naturze rzeczywistości. I to może być jego najcenniejszym wkładem w naukę. Idee Gerarda 't Hoofta konfrontują nas z fundamentalnymi pytaniami, które wykraczają daleko poza fizykę. Czy rzeczywiście mamy wolną wolę, czy jesteśmy tylko trybami w deterministycznej maszynie kosmicznej? Czy nasze poczucie dokonywania wyborów jest prawdziwe, czy wyrafinowana iluzja? A co jeśli rzeczywistość jest zupełnie inna od tego, co mówi nam nasza intuicja? Niezależnie od tego, czy 't Hooft ma rację, czy nie, jego teorie przypominają nam, że nauka jest daleka od posiadania definitywnych odpowiedzi na temat natury rzeczywistości. Być może najważniejszą lekcją jest utrzymanie otwartego umysłu na możliwości, które podważają nasze najbardziej podstawowe przekonania. Jeśli te idee wzbudziły Twoją ciekawość na temat tajemnic nowoczesnej fizyki, zapisz się na kanał i aktywuj powiadomienia, żeby nie przegapić naszych następnych filmów eksplorujących granice wiedzy naukowej. Bo w świecie nauki najniepokojące pytania często prowadzą do najbardziej niezwykłych odkryć.